Witam, z tej strony Qube, a to 36. odcinek Qubła Zupki. I w tym odcinku stwierdziłem, że pora pozbyć się w końcu tych zupek, które kupiłem w kwietniu jakoś, czy coś w tym guście. W każdym razie. Knorr, nudle Azja, kurczak orientalny. I co mnie oczywiście śmieszy, to że dobrze, że pospieszyłem się z realizacją tego odcinka, gdyż nie chce mi się to sfokusować. O! O! Teraz to widać. Teraz to wiecie, że <laughs> pospieszyłem się. No i cóż. Też zwróciłem na to uwagę, że za mało światła dostarczam tym filmom, dlatego czekajcie chwilę. Dlatego teraz powinno być absolutnie w porządku. Dobrze, także kurczak orientalny, żeby nie było bez spoilerów, ja już jadłem kiedyś tę zupkę. Jeszcze zanim zacząłem nagrywać te wszystkie filmy, strasznie mi nie smakowała, miała świetny zapach. Ale smak był taki raczej mdły. Ale cóż, przekonajmy się, jak to wyjdzie w praniu. Nie wiem, jakoś dawno nie nagrywałem tych filmów sami. Chyba wyszedłem z wprawy. Sposób przygotowania jest identyczny, jak w innych tych kubkach, zupkach i tak dalej. Dobra, także przejdźmy sobie do przygotowania. Tutaj mamy oczywiście makaron i naszą kurczakową posypkę. A tak to wygląda po zalaniu. Także no, przechodzę do spożycia. No to smacznego. No i jestem już po konsumpcji. Oczywiście zjedzona w całości. I jak się wypowiem na jej temat, no trochę potwierdzę to, co powiedziałem, ale nie do końca, w sensie, nie wiem, jak ją jadłem, to nie odczułem już aż tak bardzo intensywnego zapachu. Jak za pierwszym razem ją jadłem, to był straszny, to się roznosił na cały dom. A w smaku ciężko powiedzieć, bo smakuje takim rosołkiem. Smakuje, no, nie wiem, czy się będzie bardzo różnił od tego pieczonego kurczaka tak naprawdę.
Może jest troszkę gorszy, tak na dobrą sprawę. No ale cóż. Naucz się mówić po polsku, typie. No co, no to generalnie mogę o zupce powiedzieć, że jest taka, no powyżej przeciętnej. Jest łagodna, więc no tam może posmakować jakiejś tam grupie osób, ale no generalnie myślę, że pieczony kurczak będzie lepszy. I tu też daję pewien announcement, albowiem kiedyś nagrałem odcinek o pieczonym kurczaku, ale to były te czasy, kiedy komputer mi się zepsuł. Także powiem wam, że odcinek mi się gdzieś zapodział i nie mogę go znaleźć do tej pory. Nie wiem, co z tym zrobię. Jeśli go znajdę, to może go wrzucę jako jakiś archiwalny, albo zrobię cokolwiek innego. No nie wiem, nie mam pomysłu, co z tym w ogóle zrobić. No ale cóż, to tyle w tym odcinku Kubła Zupki. W końcu się pozbyłem tych z Kauflanda z kwietnia, więc hura. Teraz mam te, których termin trzyma się dłużej niż następnego miesiąca. <laughs> Także cóż. No to tyle w tym odcinku. Także może się oduczyć od mówienia także. W takim razie, no. No i nie wiem, co w końcu powiedzieć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam do odwiedzenia moich social mediów. Nie wiem, no. Oceniajcie, subskrybujcie, co tam chcecie zrobić. Praise the world. <laughs> Trzymajcie się, papa.